Dzisiaj zrobię fajną maseczkę, a szczególnie ucieszą się z niej osoby, które mają problem z naczynkami, z delikatną, przesuszoną cerą. A będzie to maseczka z glinki różowej. Glinka różowa ma kapitalne właściwości, jest to pomieszanie glinki białej i glinki czerwonej i nadaje się ona doskonale właśnie do cer naczyniowych, wrażliwych, delikatnych. A zatem co będzie potrzebne? Otóż glinka różowa. Dodaję dwie łyżeczki glinki różowej i tutaj bardzo ważna rzecz. Nie używamy łyżeczek metalowych. Ja mam akurat porcelanową, ale może to być drewniana albo plastikowa. No, plastikowych nie radzę. Usuwajmy plastik jak tylko się da. Wiadomo, wszystkiego nie usuniemy, ale akurat łyżeczkę możemy używać inną. I teraz dodaję trochę wody. Nie za wiele na początek. Sprawdzamy przy okazji konsystencję. Konsystencja tej glinki różowej powinna być taka jak błotka. O, w sumie jest idealna. I teraz dodaję kilka kropli ulubionego oleju. Ja dodam z pięć sześć kropli oleju z dyni. W sumie z pestek z dyni dokładniej. Oraz kilka kropli żelu hialuronowego. No, troszeczkę więcej niż kilka kropli mi się wylało, ale to nie szkodzi. I to wszystko dokładnie mieszam. Glinka dosyć szybko zasycha na skórze, więc ten olej z tym żelem zapobiegnie temu szybkiemu wysychaniu, w konsekwencji czego glinka pobędzie na skórze dłużej i zdecydowanie lepiej zadziała. Glinka różowa to jest kosmetyk zupełnie, zupełnie naturalny i można również stosować ją na wiele sposobów. Do kąpieli, jako dodatek na przykład do balsamów, w tym przypadku łagodzi celulit, no ale akurat tutaj pokazuję Wam, w jaki sposób przyrządzić maseczkę na twarz. Oczywiście taką maseczkę nakładamy na oczyszczoną cerę. Ja akurat już idę sobie nałożyć tą maseczkę i zaraz pokażę się w maseczce, także zostańcie ze mną, bo jeszcze będę mówiła o właściwościach i co takiego fajnego robi glinka różowa naszej cerze. I jak już widzicie, jestem cała w glince.
I bardzo fajnie się czuję, bo ja uwielbiam tą glinkę różową. I teraz również bardzo istotna kwestia. Otóż nie możemy pozostawić na twarzy tej glinki do zupełnego zaschnięcia, bo efekt będzie odwrotny. Glinka wyciągnie nam całą wilgoć, no i niestety przesuszy twarz. Więc jeżeli tylko czujecie lekkie ściągnięcie, od razu zmywajcie lub mam też na to pewien sposób, żeby glinka lepiej zadziałała. W spryskiwaczu po prostu mam pod ręką wodę, oczywiście dobrej jakości wodę, nie żadną chlorowaną prosto z kranu, i sobie spryskuję twarz z tą naniesioną glinką i wówczas ona tak szybko nie zasycha. Trzymam tak około dwudziestu, nawet trzydziestu minut, pryskając w międzyczasie oczywiście tym spryskiwaczem. No i jakich efektów możemy oczekiwać po tej maseczce z glinki? Otóż, jak wspomniałam, jest to maseczka dla cer wrażliwych i naczyniowych, więc łagodzi rumień, łagodzi zaczerwienienia, więc warto po nią sięgać. Dodatkowo czyni naszą skórę aksamitną, taką mięciutką, wygładzoną, bo ona też ma takie właściwości usuwające martwy naskórek. Dlatego dosyć często sięgam po glinki na przykład latem. Teraz, kiedy nie potrzebuję jakichś takich mocniejszych peelingów enzymatycznych, a nie chcę zbytnio mocno peelingować skórę, no bo wiadomo, operuje słoneczko i żeby ta skóra nie była zbyt podrażniona, więc takie maseczki z glinki w zastępstwie peelingów naprawdę wspaniale się nadają. To jest właśnie taki mój letni patent. I do tego właśnie dodając jakiś olej i żel hialuronowy, dodatkowo wzbogacamy tę maseczkę i dodatkowo pielęgnujemy naszą skórę. I oprócz tego, ja już wspomniałam, że korzystamy na twarz, to również możemy wykorzystywać do ciała, możemy wykorzystywać do kąpieli, a nawet możemy wykorzystywać do mycia zębów. Tak, dokładnie, chociaż do mycia zębów to ja preferuję glinkę białą, niemniej różową też można wykorzystać, oczywiście z dobrego źródła, ekologiczną. Wówczas, wówczas mamy pewność, że jest ona bezpieczna i możemy również myć zęby. Glinka posiada takie delikatne drobinki ścierające i w połączeniu z sodą oraz z olejem kokosowym, oczywiście w odpowiednich proporcjach, kapitalnie myje zęby, usuwa nawet kamień nazębny. Ja stosuję właśnie takie pasty do zębów samoróbki i również jest taki przepis na taką pastę tutaj w mojej YouTube'owej przestrzeni, także odsyłam do tego filmu. Także bardzo warto sięgać po glinki. Jest naprawdę mnóstwo glinek. Jest glinka zielona na przykład, która działa bardzo fajnie na cerę tłustą, bo ją matowi, ściąga, ściąga nadmiar sebum, no i fajnie tak łagodzi również wszelkie podrażnienia, wysusza również wypryski, oczyszcza skórę, więc naprawdę sięgajmy po glinki. Każdy znajdzie coś dla siebie, czy to właśnie glinkę różową dla cer naczyniowych, czy glinkę zieloną dla cer tłustych. I to są zupełnie naturalne i bezpieczne kosmetyki, które możemy stosować w zaciszu domowym. Ale jeszcze nie powiedziałam, jak często stosować taką glinkę. No można nawet dwa razy w tygodniu. Ja osobiście stosuję raz w tygodniu i w zupełności mi wystarcza. I potem jak tą maseczkę zmyję, to nie mogę się zachwycić, jaką mam delikatną, mięciutką, gładziutką i idealnie nawilżoną skórę bez tego martwego naskórka. To jest naprawdę niesamowity efekt. Spróbujcie sami tego przepisu, jest bajecznie prosty, wystarczy tylko właśnie dobry jakościowo ulubiony olej. Może to być olej jojoba. Ja akurat dodałam olej z pestek dyni, bo go testuję. Jak wiecie, ja lubię testować na sobie, eksperymentować i póki co muszę powiedzieć, że jestem z niego bardzo, bardzo zadowolona. Bardzo fajnie nawilża twarz i usuwa wszelkie takie y, jakieś niespodzianki. No jest lato, twarz się poci. Ja bardzo często jestem w ogrodzie, więc coś tam porobię, no wiadomo, spocę się, no i zaraz coś tam, jakaś potówka czy coś mi tam wyskoczy, szczególnie na czole, bo ja noszę czapkę i czasem ta czapka mi się zsuwa, więc pod tą czapką wiadomo, pot, gorąco, coś tam się zawsze zrobi, a ta glinka cudownie właśnie łagodzi takie niespodzianki. Także nawet jeżeli masz cerę tłustą, spróbuj też sięgnąć po tę glinkę różową, może Ci pomóc. Także jeżeli macie cery tłuste, również możecie stosować glinki różowe. Nie tylko są one zarezerwowane dla tych osób, które mają cery delikatne i suche. Tutaj podałam ten przepis jako przepis na maseczkę dla cer suchych, no bo niestety na przykład gdy osoba z cerą suchą zastosuje maseczkę z glinki zielonej, no to ta glinka może ją nadmiernie wysuszyć i tutaj nie polecałabym do cer przesuszonych właśnie glinki zielonej, a glinkę białą, glinkę różową jak najbardziej, ale w przeciwnym kierunku, czyli osoba z cerą tłustą, jak będzie chciała zastosować glinkę białą czy glinkę różową, to absolutnie nie ma żadnych przeciwwskazań, tylko przy cerze suchej i delikatnej i jeszcze wrażliwej, bo pamiętajcie, że glinka różowa również nadaje się do cer wrażliwych. Niemniej zawsze warto zrobić sobie test, no bo potencjalne alergie mogą być możliwe. Można być uczulonym na wiele, wiele rzeczy, na wiele produktów, nawet tych naturalnych. To, że jest to produkt nat- naturalny, nie wyklucza wcale tego, że możemy być na niego uczuleni. O, już mi się zaczyna ściągać ta maseczka, bo dosyć długo już mówię, więc czuję, że właśnie wymaga popryskania. Ja sobie tutaj teraz urządzam swoje spa w łazience. Zaraz wejdę sobie do wanny i zmyję tą maseczkę z glinki różowej i będę się cieszyć przepiękną, gładką skórą. Naprawdę takie naturalne maseczki można sobie wymyślać w nieskończoność. Ogranicza nas tylko wyobraźnia i wiedza, bo to też jest ważne, jaki produkt do jakiej cery i z jakimi problemami należy stosować. Myślę, że przyda Wam się ten przepis. No oczywiście podzielcie się efektami w komentarzach, jak to u Was wygląda, czy faktycznie podziałało tak, jak mówiłam, na mnie działa naprawdę w stu procentach, dlatego tak bardzo chciałabym, żebyście wypróbowali i podzielili się efektami. A jeżeli chcecie więcej na temat naturalnej pielęgnacji, a jeżeli po prostu Wasza skóra woła o zmianę pielęgnacji z tej takiej typowej, drogeryjnej i nie wiecie, w jaki sposób to ugryźć, to odsyłam Was do mojego kursu Sekrety naturalnej pielęgnacji skóry. To jest zaiste Biblia naturalnej pielęgnacji. Zawarłam tam wszystkie, zupełnie wszystkie informacje, jakie są potrzebne, żeby zacząć przygodę z naturalną pielęgnacją i kontynuować ją już na zawsze, bo to nie jest tylko chwilowa moda, to jest po prostu styl życia. Ja już tak skórę pielęgnuję od wielu, wielu lat i jestem w pełni zadowolona. Nie zmieniłabym tego absolutnie na nic innego, bo nie dość, że jest to bardzo, bardzo tania impreza, dokładnie. Jeżeli już się nauczymy tego wszystkiego, jeżeli już będziemy wiedzieć, jakie składniki odpowiadają naszej cerze i jakich składników będziemy używać, to jest naprawdę taniocha. Taniocha. Ja nie będę tutaj rzucała sumami, bo po prostu byście mi nie, nie uwierzyli, jak tanio ta pielęgnacja Mnie wychodzi naprawdę bardzo, bardzo tanio. Także ja na początku też musiałam zainwestować w naukę, w wiedzę, ale potem to mi się zwróciło i jestem przeszczęśliwa. Dlatego dzielę się tym z Wami i wiem, że to jest dobra droga, bo to, co jest naturalne, to jest bezpieczne dla nas i dla środowiska. Serdecznie pozdrawiam, a jeżeli podobał Ci się film tego rodzaju, no to oczywiście zostaw komentarz, będę robiła takich filmików więcej. Do zobaczenia i pa pa! Idę zmywać maseczkę.